Ale powiem ci, no fajnie, kozak. Jeszcze chłop, taki ten był instruktor tego nurka z Jaworzna, to tak chłop jakby najarany, cały czas się śmiał, spokojnie mówi calm down. Ja wiesz, tam w chuj słona woda i wziąłem <laughs> tą słoną wodą do ust i od razu kurwa, tak wiesz, w mordzie mi słono, on się śmieje, kurwa, kurwa, kurwa. <laughs> Taki Hindus. Śmiechowa tam w chuj była. Mi się podobało.
Dobrze, dobrze, co tam powiedziemy?
Jak Tortoise fajnie odpływał sobie. Wina Vidici. Jak tu gościu, ja idę i widz mi daje 10k, dziękuję. What's up, bro? Good, good. I'm back from holidays. Going to make some zadymka dominando. Dobrze ci było? Zawaliście. Ale, o, skurczybyki, człowieku, co oni ten... Co skurczybyki, oni do wszystkiego tam dawali, no takie ostre wszystkie były te ich dania, że to masakra w ogóle była. Czekaj, bo tu początek live'a już dostaję w pieroga od kolesi. Czekali cały tydzień, żeby mnie zobaczyć chyba, bez kitu.
Czekali cały tydzień, stary.
Ale mam pomysł, co zrobić z nim. Czekaj, drugi TS. Siema.
Sound resumed. Channel switched.
Cześć załoga, cześć Mateusz. Miś powrócił, ma się zdrów, zadymka, kurwa, Wedron, już walczę ze skurwysynami.
Siema, siema. Dobrze, ty.
Dobra, ja wróciłem i już bitwa w Tibii.
Łysy, słyszysz? Słyszysz? Ale słuchaj, ja mam pasę na Zubertona.
Dawaj, dobra, żuberek, zaloguj Mateusz, dwóch Mateuszy niszczy otca.
Ale nie teraz. Teraz wiesz.
Dobra, ja już jestem tak podrajcowany, po 9 dniach wróciłem, od razu mnie podhaczyli i walczę z nimi. Gościu Maledives, kurwa, impreza.
Gdzie byłeś? Gdzie byłeś? Gdzie byłeś? O kurwa, teraz to się żyje, co?
Jak ja z żółwiami pływałem normalnie 12 metrów pod wodą.
Nie ukąsił.
<laughs> A nie ukąsił cię rękę.
Trzymałem się liny, bo ja nie potrafię pływać.
Zostaw, zostaw, nie! Czemu zabić banshee pojebie?
A czemu nie?
Impreza, 9 dni go nie było, a tu już oponenci wedrem go podhaczają.
A młodej.
To jest coś pięknego.
A po lewej,
No ja widzę, co się dzieje, a tu...
Uważaj, bo oni odpaleni mogą być, nie?
A czemu?
Ale masz Fullstacka zbanowanego do jeszcze 8.
Kto go zbanował?
Nie, ma bana za fragi do 8 października.
Fragi? O.
tam się...
Tam gdzie tam cię dogania, kto tam cię dogania?
Dobra, umierałem.
Nikt cię kurwa nie
Gdzie jest?
Same lepsze, chłopie, jak to kurwa.
Jakiś Hatsune mnie goni, kurwa, z Energy...
Ciebie to nikt.
Elo, Energy Fieldziarz, Elo, Energy Fieldziarz.
Daj to.
Może.
Ork Berserker jakiś mnie dogania.
Czekaj, chodź kurwa do depo.
To 114
O, zaraz go pokonam.
Trzeba jakieś runy opierdolić, bo...
Master chyba jest.
<laughs> Już walczy to.
Na razie kurwa, jak gram tę grę, pierdolona klawiatura niemiecka, kurwa.
Niemiecka, kurwa, klawiatura mi się skończyła.
<laughs>
Skończyła ci się.
Czekaj sekundkę. Ty masz jakieś runy?
<laughs> Czas minął, kurwa,
Czekaj, bo ja nie
Ej,
sytuację.
grałem tyle w tą gierkę, a mnie tu pekują,
Rolek,
Masz?
to mi się ręka od razu poci.
Rolek.
Masz paki uchu.
Ja kończę expić i koniec.
Sound
I chłopaki przychodzą.
Pamiętasz, Mateusz, jak była ten Shirek Chopcy, jeszcze Heter, a
Co?
Tak.
Karetek, to już całkiem było.
User joined your channel.
A jeszcze, a kojarzysz takiego streama jak Korek?
Korek? Pewnie, że Korka kojarzę, on chyba z Płocka, a nie, od ciebie, no.
To mój reel był, no. Nie, on był mój real, to mój real był.
Tam było paru, był, Heter był taki u Tewerezina Snake całe życie biegał.
<laughs>
<laughs> Snake.
Czekaj,
Ale Heter to była
Heter był dobry właśnie.
nie Bartek, bo zaraz...
jedyna osoba, która miała jeden z lepszych komputerów w tamtych czasach. To
Tak, on, no, to prawda, ale przez pewien czas miał czarny, biały monitor, ja pamiętam, jak grał z nami w Tibie na Ron Otsie. Na czarno-białym monitorze napierdalał.
Lol.
I outfitów nie ogarniał, to jest 5, kurwa.
Co ty gadasz? Czekaj, bo mnie tu...
O, przysięgam, no.
Czekaj, otworzę GFB-czki, tylko sekundka, cyk, cyk.
Jak ty, kurwa, na klucz masz pozamykany chyba. W chlebaku. W chlebaku
Nie.
Piszcie kurwa chlebak na czacie, skurwysyny tibijskie.
GFB-ki masz na klucz. <laughs>
Kurwa, ten wjechał, zaraz mutant musi polecieć, kurwa.
Tak jak my Rolex pogodzeni przecież już. Ja powiedziałem...
Jak mi na matkę nie pojedziesz, to może się
A co ty? Nigdy do swojej mamy nic nie powiedziałem. Jak siebie wyzywaliśmy, ja nie wyzywam mam.
User joined your channel.
Szacunek.
Zawsze matkę ruchałeś, dlatego chciałem do ciebie...
Szacunek się należy, gościu. Niemiecka klawiatura impreza.
No. Ja już tam chciałem do ciebie jechać, nie, wariatek?
Jak chcesz przyjeść, chuj tam. Co będzie, to będzie.
To wyjście z tym.
To ja pytałem... Byłem
O, jeszcze trasa jakaś mnie podhacza.
Partner na dwóch, kurwa.
113 Royal Paladin. Dobra, Soulfire'a dostałem. Uciekam.
Jebać Kastiego, nie? Ale byłem 70 km od Przemyśla na Podkarpaciu i chciałem zajechać tam klapsa zajebać.
Klapsa byś mi normalnie w tyłek?
O kurwa.
W czułka?
Nie, no w czołko byś dostał.
Tylko żebym drugi raz knife'ów nie dostał. Chuj tam, najebać to mnie można.
Potem na streamie taka lepa na czole, kurwa.
<laughs> Ta. Lepka odciśnięta na czółku.
Oni ci poczułem.
Czekaj, co oni tu robią? W ogóle martwica mózgu jakaś mnie woluje. Co oni sobie robią?
Uważaj, bo oni odpaleni są.
Oni mają maskę.
No spoko, spoko, mordo.
Oni by ci nie pomożeli, mamy wyjebane.
Ja gościu z Holandii wróciłem przed chwilą.
<laughs> Ty w sumie oni obok was tam biegają.
To co?
<laughs>
Nie wiem, ale normalnie jak tam Hindusi fajnie z tymi tackami wywijali, to normalnie impreza na tych wakacjach była.
Ty, Waldek.
A nie siedziała ci na nogach jakaś typiara z jajami może?
Nie, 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 nie. Ty, ale człowieku, jak tam jesteś na tej kurwa ich stołówce, to tam lata chyba 74 muchy przy jednym stole. Bez kitu, taki byłem obrzydzony po już pierwszym dniu, że chuj. O kurwa.
A ty gdzie byłeś?
Malediwy, no.
Melediwy?
To na Hindi od South. Hindia i South. Od Indii.
Od...
Ale to z tą swoją blondyną?
Ta, czekaj, bo mnie najebią mnie w Tibii.
Rolex.
To.
Ej, dawaj, tu jest jeszcze jeden.
Możesz eksipnąć? Weź.
Nie mamy to.
Kurwa, jest ich trochę.
Ale byle gdzie eksipnij.
Kogo?
Ale Punio z nimi biega to nie.
Wszyscy mnie piorą w Hillsach.
Oni teraz na płuniu będą latać.
Ta ja wróciłem po 9 dniach, a tu już kurwa 9 osób za mną.
Ja ci powiem, tam gdzie jest, bo na nim siedzą wszyscy.
Jersz to druid jest?
No widzisz? Od każdego dnia.
No w Żydzie, gdzie ty siedziałeś?
Kurwa, Jersz to...
A kto tam? Czuję też jest?
Wszyscy mnie biją.
Tam bo...
Tak, Żyd, to jest Żyd. A czuje da git?
Czuję taki jest gitem,
Czy
Nie ma go chyba.
czekaj, otworzę w ogóle wszystkie worki, bo jestem podrejcowany. Tą gierką wbiłem.
Bo on na bridge'ach był wylogowany. Tam chyba czekali na mnie.
Kurwa mać, w ogóle czemu te piosenki
Zasadzko?
Tak, tak myślę.
lecą? One nie powinny tu lecieć przecież. No
To
A co, bana dostaniesz?
mogę dostać bana właśnie. Elezo na trzeciej zmianie robiłem pranie. Włączamy i chuj. Serce?
Serce, weź serce, to jest najpiękniejsze.
Normalnie serce wpuszczam w tej chwili dla Mateusza.
No, serce jest najpiękniejsze, kurwa.
Ty, kijek, to zostawiaj tego, manę tutaj na ten rum i waltę, kurwa, Banshee z Morta.
Mordkura tu będę napierdalał.
Elegancio.
Pa, zobacz, pyk.
Nie trafi, kurwa.
Dawaj bolta, super.
Czekaj, bo ja tu zmiankę muszę jebnąć full atak i w ogóle, hopie, to tak nie idzie, kurwa.
Masz, siadaj.
Punio, możesz eksipnąć tego?
Mordo, mnie każdy pierzel.
Czuję taki, bo nie mam hara.
Kumasz jakiś, mnie bije jakiś Neto Adam i drużyna jego. Kumasz jakieś żuberki, nie żuberki, tripex.
Ten czuje taki to piano.
Tripeksy, ja wiem.
Zubalek.
Nie, czuję the is online.
No właśnie nie.
Jaki on ma nick dokładnie?
Czuję dychy A, a nie
A wariaci chcą
Aha.
dychy E.
więcej, bo tu świat
Weź ktoś eksipnij.
It's very far north spod topo.
Chodź, chodź, tu też biega,
Okej?
jest za dla ciebie.
się respiło, fajnie.
Jeśli dzielili się chlebem.
No kijanka, kurwa, 250.
Ty, ale to wyślij mi super pasy. Ty jesteś super? Weź mi wyślij pasy te nowe.
Jestem.
Ja ci spłacę.
Ale pamiętasz, jak się umawialiśmy.
Tak, jeżeli będę używał hara, to ci zapłacę ze swoich sukni, spokojnie. I jak padnę, to ci zapłacę, na luzie.
A co, chcesz z puniem pobiegać?
Nie, no nie, teraz nie będę, bo teraz jak swojego.
Górne masz zapisane, to ci tylko dolne podam.
No dolne mi podaj, górne mam zapisane.
Kurwa, nie wiem, czy mnie teraz nie zajebią.
To na full. A uważaj, oni mają z
Dobra, dzięki.
Ale ja gościu, my z Kikiem gramy wspólnie od 2004 roku.
15 chłopa, kurwa, i 100 i 3.
O kurwa.
<laughs>
Te, Punio, ja cię pamiętam, jak ty jeszcze
Dobra, ja cię pamiętam, ale mordo, ja ginę właśnie w tej chwili, bo w jakąś szklaną pułapkę ze szklaną wbiłem.
Nie, bo ty musisz tylko na otwartych je trzymać, albo nic.
Albo a teraz mają tego, druidów też mają wysokich, także.
Otwarte, albo nic. Zaraz się wkurwi, później zobaczycie.
Czekaj.
Parala dostanie i będzie deska.
Ja mówię, że padnie i padnie?
O kurwa.
No jak padnie, to padnie.
Jak padnę, to zginę, mordo, nigdy nie kucaj w walce. Nawet jak cię kurwa dźgają.
Kurwa.
Będzie pożegnanie tego, wakacji, kurwa.
Pożegnanie kurwa z Hindusów.
Dobra, najebią mnie, skurwysyny. Ta, wjebałem się w jakąś kurwa zasadzkę szklaną jebaną.
Padnie? A, pierdolę.
Come bro.
Chuj tam jeden raz to.
I believe I playing Tibia. O kurwa, ich jest już 9. O kurwa mać. Dobra. Ja pierdolę.
Wieczorem walka.
10. Wrócił z wakacji, 10 osób na klacie. Jebać. Ta, przywitali mnie kurwa nieźle.
Ale pa, jak cię przywitali, kurwa.
Tak, komitet powitalny.
Nie, że cię nie lubią czy coś. Serio, Punio, ja pamiętam, jak chyba 9 lat chyba miałeś wtedy, kurwa.
6 miałem lat chyba.
Nie, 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 nie no. Kiedy zacząłeś grać w Tibie?
Nie wiem, jak miałem kurwa 2 lata grałem ze starym, pamiętam.
Kurwa, taki...
Na Walkmanie jeszcze ze skurwysynem klikałem.
Ja cię pamiętam, jak żeśmy na kafejce, żeśmy jeszcze grali z kumplami, ty zawsze
Nie wiem, mnie kurwa gnoją ludzie w Tibii. No bo ja jestem psychiczny kurwa w tej grze.
wychodzisz solo na 15. To pada.
Ej.
Ona by chciała tu być ze mną.
Ona by chciała.
Ej, co Whisper, ty masz tego MS-a czy nie?
Tam mam.
A jaki poziom?
Że jestem szaleńcem!
Nice.
Najebali mnie.
Oczy. Już kurwa na osiedlu wiedzą, że Punio wróci.
Najebali mnie w Tibii.
Klawiatura będzie rzucana, kurwa, zaraz.
Kurwa ma, źle, nie wszedłem tam, gdzie miałem iść. Ciul.